Cześć, miło Was widzieć w kolejnym vlogu Piec od kuchni. Dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć o pewnej zmianie w mojej fotografii, która poprawiła jakość moich zdjęć. Uzyskałem dzięki temu nowe umiejętności, a także finalnie nowych klientów. Zmiana dotyczy tego, jak użytkowałem pewne urządzenie, o którym dzisiaj będzie mowa, a dokładnie na czynności, którą wykonywałem w związku z nim. No otóż chodzi o nic innego, jak o zdjęcie lampy z sanek aparatu. Ale nie po to, żeby schować tę lampę do plecaka po skończonym zleceniu i po prostu o niej zapomnieć do następnego wydarzenia, ale po to, żeby wykorzystać ją do strobingu, czyli zdalnego wyzwalania lamp błyskowych, na przykład w fotografii portretowej. Ta wyskakująca lampa jest chyba od zawsze symbolem osoby, która nie do końca zna swój aparat i która korzysta z trybu manualnego, powodując tym samym, że zdjęcia są nie do końca najlepszej jakości. Ale okazuje się, że w tej wbudowanej lampie błyskowej jest spory potencjał, ale niekoniecznie do tego, żeby korzystać z jej błysku tylko i wyłącznie, ale do tego, żeby wyzwalać pozostałe lampy błyskowe. Otóż za sprawą tego małego urządzenia, które jest częścią naszego aparatu, możemy bez problemu wyzwolić lampy błyskowe reporterskie czy studyjne. Za chwilę zaprezentuję Wam na przykładzie lampy Quadralite Atlas 400 Pro TTL. Jest to lampa akumulatorowa, plenerowa, HSS, TTL, TTL, wszystko generalnie. No i spójrzmy tutaj. Tu jest czujnik fotoceli, czyli taki czujnik trochę elektroniki reagującej na błysk. I dzięki temu, że coś takiego mamy w tej lampie i ustawiając oczywiście wcześniej tryb fotoceli, czyli wyzwalania błysku błyskiem, możemy bez problemu tą lampą błyskową wyzwolić tą. Jeżeli nie wierzycie, proszę bardzo. Może na filmie nie będzie tego widać, ale jeżeli usłyszeliście dźwięk tej lampy, to gwarantuję Wam, że ona błysnęła. O, proszę, ja sobie jeszcze zwiększę ją manualnie siłę błysku do pełnej mocy. Gwarantuję Wam, błysnęło, gdyby nawet nie było tego widać specjalnie na filmie. No ale generalnie nie jesteśmy tutaj po to, żeby bawić się z dużymi lampami, ale ograniczyć się, może to szybko rozłożę.
Ale właśnie nie po to, żeby wykorzystywać duże lampy, ale po to, żeby korzystać z małych reporterek, czyli zazwyczaj tych lamp, które kupujemy na pierwszy ogień. W sesji, której backstage przed chwilą widzieliście, wykorzystałem właśnie tę wbudowaną lampę błyskową do tego, aby wyzwolić lampę reporterską. Ja mam tę lampę tutaj właśnie przy sobie, jest to Nikon SB910, niegdyś flagowa reporterka Nikona, bardzo, bardzo solidny sprzęt. Ja ją sobie założę tutaj do mocowania, żeby łatwiej mi się do Was mówiło. Na czym to wyzwalanie polegało? W najprostszym wydaniu mogłoby ono polegać po prostu na wyzwoleniu błysku błyskiem. Tak jak to przed chwilą zrobiłem z lampą Atlas 400. I tak na dobrą sprawę moglibyśmy ten vlog zakończyć, ale dzisiaj dwa słowa Wam powiem więcej o tym, co Nikon przygotował w swoich lustrzankach, które dysponują na przykład taką wbudowaną lampą błyskową. Chodzi mi o system CLS, a dokładnie Advanced Wireless Lighting, czyli AWL, tak jakby część tego systemu CLS. I poza tym, że lampy wykorzystują błysk do tego, żeby były wyzwalane, wykorzystują także podczerwień do tego, żeby przekazywać na przykład informacje dotyczące automatyki, czyli TTL. Właśnie dokładnie to, co słyszycie, bo w przypadku zwykłej fotoceli to jest po prostu zupełnie manualna sprawa, czyli każda zmiana jakby mocy lampy jest wymuszona tym, żebyśmy po prostu do tej lampy podeszli, zmienili jej wartość, wartość jej błysku, no i potem wrócili do aparatu, żeby dalej fotografować. Natomiast jeżeli chodzi o system CLS, no jest powiedzmy taką wypasioną fotocelą, czyli nie dość, że możemy korzystać z TTL-u, który no umówmy się, no nie zawsze jest potrzebny, pomocny. Ja zazwyczaj polegam na manualnych ustawieniach, no ale jeżeli ktoś lubi, to jest dostępne, ale pozwala także nam na sterowanie lampą błyskową, tą reporterską, którą mamy na przykład w softboxie, z pozycji aparatu. I dzisiaj pokażę Wam, jak skonfigurować i aparat, i lampę do tego, aby te lampy ze sobą rozmawiały. I w takim razie przejdźmy do menu. W menu szukamy czegoś takiego jak menu ustawień osobistych. Tam znajdziemy, w zależności od aparatu, opcje, czy też zestaw opcji, bracketing i lampę błyskową. Dalej, a tutaj muszę chyba wyłączyć Live View. Za chwilkę. Albo o, Już wiem, co muszę wyłączyć, bo miałem wygaszoną tę opcję. Tak, dokładnie. Jeżeli mamy tryb auto, nie znajdziemy, znaczy znajdziemy, ale będziemy mieli tę opcję wygaszoną i jakby nie ma szans na to, żebyśmy ustawili tę opcję, więc prawdopodobnie w każdym z trybów preselekcji, czy też manualnym bez problemu będziemy mogli z tego skorzystać. No ja przestawiłem teraz na tryb manualny. No i we wspomnianej części bracketing lampa błyskowa znajdziemy coś takiego jak sterowanie lampą wbudowaną. Tam mamy kilka opcji: TTL, tryb manualny, błysk stroboskopowy i nasz upragniony, który jest dzisiaj gwoździem programu, czyli tryb sterownika CMD. I w trybie sterownika znajdziemy kilka rzeczy. Sterowanie lampą wbudowaną. Tutaj zachęcam Was do tego, żebyście po prostu wyłączyli. Możemy oczywiście wybrać TTL na przykład albo opcję manualną, ale sugeruję ją po prostu tę lampę wbudowaną wyłączyć z prostego względu. Jeżeli już wykorzystujemy lampę reporterską czy jakąkolwiek inną, jeżeli jest taka potrzeba, no i bawimy się w studio, modyfikatory i tak dalej, to myślę, że błysk lampy wbudowanej no, nie jest chyba tym, czego byśmy oczekiwali. Co prawda on robi nam pewne problemy, ale o tym za chwilę. Natomiast dalej mamy grupę A i grupę B. O co tutaj chodzi? Chodzi po prostu o to, że lampy, które wyzwalamy, możemy grupować. Załóżmy, mamy trzy lampy reporterskie, dwie mogą świecić na przykład połową mocy, a trzecia ma świecić pełną mocą. No i w tym samym, ustawiając na lampie, no i w aparacie grupy A dla danej lampy, możemy na przykład w grupie A ustawić pół mocy lampy, a w grupie B całą moc lampy i to samo zrobimy potem w lampach reporterskich, które wyzwalamy. Ja za chwilę pokażę, jak skonfigurować chociażby SB910. No i tak jak wspominałem, mamy dwie grupy. No i kanał jest to kanał jakby komunikacji między lampami. Mamy w przypadku tego systemu CLS 4 do wyboru. Taki sam kanał, jaki ustawimy tutaj w aparacie, powinien być także w lampie, co za chwilę pokażę. No i jeżeli wszystko ustawimy tak, jak nam się żywnie podoba, czyli na przykład w grupie A TTL, w grupie B manual, czy jakkolwiek byście chcieli to ustawić, klikamy OK i tak na dobrą sprawę w tej lampie wbudowanej włączonej możemy już błyskać. Natomiast jeżeli chodzi o lampę reporterską, to musimy przełącznikiem włączenia przejść do trybu Remote. Akurat w Nikonie ten tryb nazywa się Remote, ale jeżeli korzystamy z innych lamp tylko do fotoceli, no to praktycznie bodajże i Quadralite, i Yongnuo mają na przykład te Te tryby oznaczone jako S1 i S2. S prawdopodobnie pochodzi od slave, czyli jakby lampy będącej tą podwładną lampy master, czyli lampy, którą sterujemy. No i w przypadku Nikona w lampie SB910 przechodzimy właśnie do trybu Remote i tutaj mamy opcję między innymi ustawienia właśnie grupy, to o czym wspominałem, i także trybu kanału. Tu mamy 4 kanały, wybieramy taki sam, jak wybraliśmy generalnie w aparacie. No i w takim razie, jeżeli mamy, jeszcze sobie potwierdzę, czy tak jest, jak powinno być. Tutaj powinny nam błyskać właśnie te diody, jeżeli wszystko działa, i w takim razie sprawdzimy, czy wyzwolimy tą lampę. Słyszeliście dźwięk, lampa została wyzwolona. Co ważne, te lampy muszą się widzieć. Ja próbowałem zrobić mały eksperyment, bo o różnych rzeczach generalnie czytałem na forach, ale że generalnie ludzie wychodzili z tymi aparatami gdzieś i generalnie bez problemu mogli korzystać z CLS-u czy z fotoceli. No ja wyszedłem tylko jakby do przedpokoju, błysnąłem lampą wbudowaną w ścianę za ścianą, tak żeby te lampy się nie widziały. No i niestety tutaj już po zawodach. Jeśli dobrze przyjrzycie się także swojej lampie reporterskiej od Nikona, jeżeli takową macie, to zauważycie między innymi akurat w 910 jest to przy wejściu na baterię takie małe kółeczko. To jest właśnie ten czujnik, który wykrywa podczerwieni sygnały od aparatu, od tej wbudowanej lampy błyskowej, po to właśnie, żeby te lampy ze sobą odpowiednio rozmawiały. Nie może być zbyt pięknie, jeżeli chodzi o system Nikon CLS. Pomijając kwestię odległości i konieczności widoczności tych lamp między sobą, dochodzi jeszcze jedna sprawa. Tak jak wspominałem przy ustawieniu trybu CMD lampy błyskowej, radziłem ją, żeby ją wyłączyć. No i oczywiście to jest bardzo ważna rzecz, żeby ta lampa nie pojawiała się w trakcie zdjęć. Nie ma takiego problemu, gdy fotografujemy w trybie HSS, czyli z krótkimi czasami naświetlania typu 1/2000, o ile nasza lampa reporterska ten tryb obsługuje. Błysku nie będzie widać z tego prostego względu, że ta lampa wbudowana błysku w trybie HSS nie obsługuje. Natomiast jeżeli robimy zdjęcia na przykład w studio, no to niestety ten błysk lampy wbudowanej będzie widoczny. Jak temu zaradzić? Ja już się naczytałem jakichś dziwnych, różnych robótek ręcznych, jeżeli chodzi o tworzenie tutaj blokad, zasłon i tak dalej, i tak dalej. No i ja nie jestem najlepszy w takie techniczne rękodzieło, więc kupiłem taką nakładkę na gorącą stopkę. To jest oryginalne nikonowskie akcesorium. Pewnie możecie znaleźć jakieś mniej oficjalne, no ale w każdym razie polega to na tym, że zasłaniając wbudowaną lampę błyskową, tutaj w gorącą stopkę wbijamy ten panel, otwieramy lampę i zasłaniamy tę lampę właśnie tym panelem. No i w tym wypadku bez problemu możemy wykonywać zdjęcia w studio, na przykład z czasami 1/200, 1/160 i tak dalej, i tak dalej, charakterystycznymi po prostu dla pracy typowo studyjnej. Właśnie z tego korzystałem w trakcie sesji z Olą. Jak się przyjrzycie dokładnie w przebitkach z sesji, to na pewno zauważycie, że ten panel towarzyszył mi przez całą sesję. Jeżeli mi nie wierzycie, to możecie spokojnie przetestować i doświadczyć obecności tego błysku sami. Wystarczy na przykład ustawić lampę reporterską na minimalną moc i zrobić sobie zdjęcie w trybie fotoceli, żeby zobaczyć po prostu, że ten błysk faktycznie istnieje. Naturalną drogą rozwoju jest oczywiście wyzwalanie radiowe i to polecam przy dalszej pracy, przy takiej, kiedy będziemy faktycznie wykorzystywali strobing bardzo często, czy to wyzwalanie także normalnych lamp błyskowych, studyjnych. Natomiast jeżeli chcecie zacząć przygodę z wyzwalaniem lamp błyskowych, to naprawdę ta metoda fotoceli, czy też w przypadku Nikona system CLS jest naprawdę najlepszym sposobem na to, żeby praktycznie bezkosztowo spróbować swoich sił w fotografii z wykorzystaniem błysku. To wszystko, co dla Was dzisiaj przygotowałem. Jeżeli macie jeszcze jakieś pytania dotyczące tego, jak wyzwalać lampy, czy to optycznie, czy radiowo, to ja oczywiście służę pomocą, na przykład w komentarzach. Jeżeli film Wam się podobał, to oczywiście łapy w górę, a jeżeli nie chcecie ominąć kolejnych odcinków vloga Piecyk od Kuchni, klikajcie subskrybuj i wtedy do zobaczenia.